Pączek, hamburger i hot dog. Spokojnie, nie jestem w ciąży. Chciałem opowiedzieć Ci o tych trzech rzeczach. Po pierwsze, bo są to dość popularne rzeczy, które jemy. Tak, ja wiem, akurat Ty się zdrowo odżywiasz. Natomiast gdyby kiedyś naszła Cię ochota na przykład kupienia sobie pączka, hamburgera, czy tam innego hot doga, to dziś kilka słów o nich opowiem, też o tym, jak te słowa wymawiać, czym one nie są. Tak, dokładnie dobrze słyszysz, czym one nie są, bo to jest istotne, a zwłaszcza ten kawaler. Być może już wspominałem o tym, że to nie jest pączek. Tak, to jest donut i powinniśmy tak go nazywać. To nie jest pączek. Pączek to pączek, a donut to donut. To po prostu jest skandal, że my tak kaleczymy te kwestie nazewnictwa tych dwóch jakże przepysznych przekąsek. Donut ma wyraźną dziurę w środku, pączek tej dziury nie ma, ma w środku nadzienie. To tak jakby mylić, no nie wiem, chleb z salcesonem, bo wyglądają podobnie. No dobra, tu ciasto i tu ciasto, no ale na litość boską, przecież to nie jest to samo, od razu widać. Pączek, mówmy po angielsku, pączek. It's called pączek. You can pronounce it with your accent. Pączek. That's fine. Tak, ponieważ donut to jest ciastkowa nakrętka. Taka nakrętka od śruby, tak, dobrze słyszysz. No ale jak, przecież nut to jest orzech. Nuts. Ale to także jest ta nakrętka taka do dokręcania śruby. Taki zapis stosują czasem Amerykanie, a prawdziwy zapis tego słowa to... Mówiłem Ci, że ta końcówka O U G H ma chyba z szesnaście możliwości wymowy. To tutaj akurat to jest takie dough. Donut. Ponieważ dough oznacza ciasto. Tak, czyli ciastowa nakrętka. I czy teraz ma to sens? Czy otworzyło Ci to oczy? Więc wchodząc do sklepu, chcąc kupić sobie donata, to co powiesz? Możesz powiedzieć po prostu one donut, please. I tyle. Zobacz, jakie to proste. Możesz powiedzieć po prostu one donut, please. Możesz tak zawinąć donut, a możesz powiedzieć donut. One donut, please. I oni Cię zrozumieją. No to teraz przejdźmy do tego hamburgera. Hmm? Tutaj słyszałem kilka teorii na ten temat, natomiast samo słowo hamburger wymawiane jako hamburger przez Brytyjczyka, hamburger. Typowy Amerykanin powie coś w stylu hamburger, hamburger. Jest tam to słowo ham, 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 ham. A słowo ham, jak wiesz, oznacza szynkę, czyli jest to taki szynkowy burger. No nie wiem, bo to chyba szynką nie jest. Ja słyszałem inną teorię, że tak naprawdę ten hamburger to on faktycznie jest z Hamburga. Tak, to, to jest taki hamburgowy, coś hamburgowego. I tutaj cały na biało wchodzi niemiecki. Guten Tag, ich bin Darek aus Enlinado oder Gerlinado. Nie no, nie szalejmy, pewnie wypowiem to źle. Rundstück? To jest chyba bez umlautu. Poprawcie mnie znający niemiecki. I tak, o ile to rozumiem, to rund to będzie coś okrągłego, a Stück to jakby sztuka czegoś, jakiś kawałek, tak? Czyli okrągły kawałek. Tak czy inaczej teoria ta mówi, że to właśnie imigranci z Niemiec przywieźli coś takiego jak taką okrągłą sztukę jakiegoś mięsa zawiniętą w bułkę. I oni sobie tak skojarzyli, okej, skoro to jest z Hamburga, no nazwijmy to już ten hamburger, tak, ten hamburger, bo to jest hamburskie tak jakby. Czy ma to sens? I tak im zostało ham, coś tam z szynką, chociaż to szynki nie przypomina, ale możesz sobie to tak skojarzyć. Hamburger. No i na sam koniec najbardziej szalona historia, czyli hot dog. Hot dog, ja to wypowiadam w taki sposób, jakbym tam lekko mówił hot, bo hot to jest coś gorącego, czyli gorący pies i to jest w ogóle jakaś masakra. Czy oni jedli psy? Czy to o to chodzi? Czy tak nie było jedzenia i oni mówią, weźmy psa do tej bułki? No więc znów tutaj wchodzi nam historia niemiecka. Chyba ci Niemcy lubili zawijać to mięso w bułę. Otóż było coś takiego, jak to w ogóle przeczytać, bo to jest trochę niemieckiego, trochę angielskiego. To słowo oznacza jamnika. I o ile wiem, wymawia się jako Dachshund. Dachshund? Aha, czyli to tylko jamniki smażyli. Poczekaj do końca. Jamnik jest długi, tak? Parówka też jest długa. I ta długa parówka wsadzona do bułki widocznie wzbudziła takie skojarzenie. Jamnik brązowy, parówka brązowa. I pewien człowiek, który rozpoczął ten trend nazwy właśnie tej buły z parówką, słyszał gdzieś tam tą nazwę, że to jest taka jamnikowa kanapka i na pewnym wydarzeniu sportowym chciał sprzedawać właśnie te hot dogi, jeszcze wtedy nie wiedział, jak one się nazywają. Tak mówi sobie, to jest ta jamnikowa kanapka, tylko jak się to pisze? Jak to jest napisane? I tak nie był pewien, bo słowo trudne, mówi, a napiszę hot dog, gorący pies. I tak podobno zostało. Czy tak było naprawdę? Nie wiem, pewnie teorii jest na ten temat wiele. Jeżeli narobiłem Ci smaka, to pozostaw coś po sobie. Jedzeniem na odległość niestety Cię nie poczęstuję, ale angielskim uraczyć Cię mogę. Mam tego więcej, mam tych materiałów dużo i co więcej, wiem, jak je w przystępny sposób przekazać. Dziś żeśmy się tak trochę pobawili. Było przyjemnie, może się czegoś dowiedzieliśmy, może kogoś zaskoczyła ta kwestia z ciastową nakrętką. Już teraz nigdy nie będziesz patrzeć na pączki. Wróć donaty w taki sam sposób. Ale mam też nieco poważniejsze materiały poruszające takie kwestie jak gramatyka, nauka słownictwa, no i przede wszystkim nauka zwrotów. Tak, to jest najważniejsze, to jest kluczem do nauki angielskiego. Pozdrawiam Cię serdecznie, zostań ze mną dłużej. Koniecznie. Cześć!